Witam serdecznie wszystkie raczki na naszym grudniowym czytaniu. Zobaczymy, co dla Was. Zobaczymy, jakie energie się pokażą, co do Was idzie. Wyciągnijmy sobie może te talie. O, coś już wypadło, no proszę. To jest energia, z którą wchodzicie w ten nowy miesiąc. Wyciągnę sobie wszystkie karty i no i będziemy czytać. Rak. Odwaga. Ochrona. Miłość. O nie. <laughs> Słodkość, ale to może być też um, związane z miłością, tak? Jakiś y, lizaczek tutaj jest dla Was. Taki. Może ktoś pieska będzie miał nowego albo coś takiego. Jest spokój. Przeprosiny, przebaczenie, powrót. Może ktoś do Was wraca w tym miesiącu. Ktoś, z kim no rozeszły się drogi, tak? Coś się tutaj wydarzyło, no ale ta osoba wraca z przeprosinami. Co jeszcze tutaj mamy? Księżyc, zmiany w Twoim życiu, wschód słońca, jakiś nowy start. No proszę, może te przeprosiny będą startem do tego, tak? I łańcuch zdarzeń, który ma wpływ na Twoje życie. No, bardzo ciekawe karty macie. Dobrze, wychodzicie, no i teraz tak, zaczynamy. Wchodzicie w, mies- w ten miesiąc, w grudzień, w dziesiątce buław, czyli, <clears throat> przepraszam, jest jakieś obciążenie. Za dużo dźwigacie na swoich plecach, tak? Czegoś jest tutaj za dużo, za dużo obowiązków, za dużo odpowiedzialności, to jest ta dziesiątka, tak? Ale dobry, jakby dobrym znakiem jest to, że no dziesięć to jest najwięcej, ile możecie udźwignąć, tak? Czyli już więcej już tutaj wam nikt nie dołoży. Dochodzicie do ściany. Widzicie się w ósemce buław, czyli albo to wy dużo pracujecie, dużo działacie, albo czekacie na taką energię. Jakbyście chcieli, żeby coś się zmieniło, tak? I tutaj być może coś do was nowego przychodzi, nowy start. Może czekacie na wiadomość od tej osoby tutaj, na jakieś przeprosiny. No dobrze, dlaczego mamy dziesiątkę buław?
Uuu, dziesiątka pentakli i wieża, wow. Coś się tutaj zakończyło, tak? Albo wy coś zakończyliście właśnie. Może to być związane z rodziną, może tutaj przyszły jakieś wieści, nie wiem, ja myślę, że wiecie co, tak jakbyście dźwigali już za dużo i to powoduje tę wieżę, ta wieża przychodzi. Więc tak zaczyna się wasz miesiąc, ok? Jak u Hitchcocka po prostu. Dobrze, dlaczego jest ósemka buław, piątka kielichów i sąd ostateczny? Ja czuję, że tutaj ktoś czeka, jest w smutku, być może w żałobie, w żalu, w jakimś żalu, tak? I czekacie właśnie na jakiś ruch z czyjejś strony. Jest ten sąd ostateczny. Tutaj jakby jest ten czas, który jest właściwy na to, żeby coś się wydarzyło. Żeby, powiedzmy, jeżeli to chodzi o osobę, żeby ona do was się odezwała, żeby coś powiedziała, żeby przeprosiła. Tak? To jest ten czas, grudzień. Wiecie, może święta, tak? To jest taki czas przebaczenia też. Ludzie, ludziom miękną serca. Więc może to jest, może to jest właśnie ten czas, to jest ten boski czas, ten właściwy czas. Bo jest tutaj takie, tak jakby ktoś patrzył tutaj w przeszłość i podsumowywał to wszystko, co do tej pory się wydarzyło, tak? Jest smutek z tego powodu. Jest potrzebny jakiś ruch tutaj. Być może ten ruch przyjdzie. To dotyczyć może właśnie tej wieży, tej rodziny. No są dwie dziesiątki. Jakiś koniec tutaj jest. Zaraz sobie powiemy dlaczego. Siódemka buław to jest wasze wyzwanie tego miesiąca. Szóstka kielichów i pustelnik. Wow, po prostu. To się tutaj pokrywa z tym powrotem. Być może dotyczy właśnie to osoby z przeszłości, jakichś przeszłych zdarzeń i ta osoba rzeczywiście może tutaj powrócić. I dlatego to jest wyzwanie. Być może, wiecie, chodzi o to, że ta osoba wam spowodowała wieżę w życiu kiedyś. Ona odeszła ze sło- bez słowa, powiedzmy, nie wiem, zdradziła was, cokolwiek się zdarzyło tutaj, wasze drogi się rozeszły i ona nigdy nie przeprosiła. Wy czekaliście na to, żeby, żeby usłyszeć te przeprosiny, tak? Ona coś zrobiła tutaj takiego, co spowodowało ten smutek właśnie. Być może żałobę. Ona mogła być autorem tej wieży właśnie. I wy cały czas niesiecie to w sobie, w swoim sercu, bo nigdy ten rozdział nie został zamknięty.
Nigdy nie przyszła z przeprosinami i nie zamknęła tym samym tego rozdziału, tak? Więc ta rana cały czas jest otwarta. I ona teraz wraca. Być może właśnie wraca, ale to jest właśnie dla was wyzwanie. Czegoś tutaj bronicie w tej siódemce buław. Być może swojego stanowiska, być może swoich wierzeń. Siebie bronicie, tak? Być może przez ten czas już coś osiągnęliście. Macie jakiś swój system wartości. Nauczyliście się żyć sami ze sobą. No i teraz ona tutaj wraca, więc wy jesteście w tym pustelniku. Być może no właśnie to jest to, jest to wyzwanie, jak sobie poradzić z tą nową sytuacją tutaj. Co się wydarzyło? Co doprowadziło do tej sytuacji? Mamy dwójkę pentakli i głupca. Dlaczego jest dwójka pentakli? No była tu jakaś zmiana, jakaś transformacja. Tak jakby, no była para, tak? Mamy królową kielichów i króla kielichów. To też może być ktoś ze znaku wody, może być rak również, skorpion lub ryby. No ale tu jest głupiec, czyli był jakiś nowy początek, może ktoś wszedł w coś, powiedzmy w nowy związek, ale nie tak jak do tej pory wszystko robił, tak? Bez tej kalkulacji, po prostu zakochał się. Po prostu dał się ponieść emocjom, uczuciom, bo dlaczego nie, tak? Czasami tak chcemy zadziałać, mamy tylko jedno życie. Nie możemy wszystkiego kalkulować, czy się opłaca, czy się nie opłaca, czy nas ktoś zrani, czy nie zrani, bo tak to nigdy byśmy nic nie poczuli, byśmy po prostu byli takimi księgowymi życia, tak? I może uchroniłoby to nas przed wieżą, przed różnymi niebezpieczeństwami, przed bólem serca, no ale dojdziemy do końca tego życia, no i co ono było warte, tak? Czy to wszystko naprawdę było tego warte? Takie bezpieczne życie w swojej bańce i nie przeżywanie niczego. Więc tutaj jest miłość. Ja tutaj widzę, że ktoś po prostu poszedł na całość i czuł się jak taka osoba na, na podium, tak? To jest szóstka buław. Jak osoba, która jest podziwiana, jest szanowana, jest szczęśliwa przez to też. Tylko że coś tutaj się zmieniło. Być może ta osoba się zmieniła, ta wasza osoba, ta, która tutaj odeszła, która spowodowała tę wieżę. Jakaś zmiana tutaj zaszła.
I to spowodowało właśnie ten smutek, ten koniec, to obciążenie, które nosicie. Nigdy nie przeprosiła za to. Taka sytuacja tutaj się rysuje. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało z każdym, tak? I najbliższa przyszłość to piątka pentakli, trójka pentakli i as pentakli. <laughs> Wiecie, to jest dobry znak, bo z tej energii braku, z tej energii kryzysu wejdziecie w trójkę pentakli, w asa pentakli, czyli jest nowy, stabilny początek. Jest jakaś współpraca. Być może dojdziecie do porozumienia z tą osobą, tak? Być może to jest to, a może po prostu odejdziecie, zostawicie to i przez to, że ona wróci i będzie jakby wyrazi chęć przeprosin, to wam powoli, y, pozwoli zamknąć ten rozdział i zacząć coś od nowa. I wtedy już będzie ta równowaga w was, tak? Bo nie będzie tej drzazgi w sercu, która cały czas tam była, którą cały czas nieśliście. Więc to jest fajne. To może przyjść jakaś nowa oferta też, tak? To są bardzo fajne karty tutaj, to co przychodzi do was. No i co przychodzi z zewnątrz? Jest mag. Uuu, dziesiątka, no. Dziesiątka, dziesiątka mieczy i siódemka mieczy. I mag, czyli jakaś osoba, ja podejrzewam, która jest po prostu jakimś kłamcą, jakimś oszustem, która próbuje mamić. Być może właśnie te przeprosiny to były tylko przeprosiny, wiecie, ale ta osoba się nie zmieniła cały czas, cały czas coś ukrywa. No i to jest ten koniec, tak? To jest ten ból. No niefajna energia przychodzi z zewnątrz, więc cały czas, pomimo tego, że właśnie tutaj zaczynacie coś od nowa, cały czas może was nachodzić ta, ta przeszłość. Cały czas może tutaj być coś niejasnego, tak? Być może ta osoba, z którą y, macie tutaj do czynienia. Więc może to są, wiecie, może wam coś obiecywać, później nie dotrzymywać słowa, czyli tak jakby to samo, co się już wydarzyło, tak? Jesteśmy w punkcie wyjścia. To, co było z tą osobą. Czego się obawiacie? Wasze nadzieje lub obawy. Czekajcie, bo ta karta tu tak skoczyła. Może ona chce wyjść. Jest siła i dwójka kielichów.
Ja myślę, że wy chcecie uniknąć kłótni, uniknąć konfliktu i szukacie właśnie w sobie tej siły, żeby, no jest dwójka kielichów, czyli to jest takie spełnienie, tak? Spełnienie, świetna współpraca. Wy tak jakbyście chcieli z kimkolwiek tutaj, o kimkolwiek tutaj mówimy, yy, załatwić sprawy tak ugodowo, tak na spokojnie, bez konfliktu, bez tej kolejki górskiej, na której byliście przez tę osobę właśnie. Więc to są wasze nadzieje i obawy. I jaki mamy rezultat? Dziewiątka pentakli. Przepiękna karta jako rezultat. Czyli wierzycie w siebie, znacie swoją wartość. Być może jesteście sami, tak? Ale patrzcie, macie pieniądze, więc o to się nie musicie martwić. Macie stabilizację. Tak jakby, jeżeli nawet nie chodzi tutaj o pieniądze, to ta dziewiątka pentakli to jest po prostu wszystko wokół was jest stabilne, tak? Bo to, co wnosiła wam tutaj ta osoba, ta przeszła energia, może to była jakaś, może to był jakiś słodziak, tak? Który właśnie taki yy, czarujący książę, tak? Który, który wam tutaj mamił. No, taką miał energię, tak? Może to było fajne i słodkie, ale no ale dużo chaos, chaosu wprowadziło w wasze życie, wprowadzało. Ale ta energia, która do was przychodzi, ta wasza, to jest stabilizacja, to jest równowaga, to jest być może po prostu odetniecie tę osobę, no bo tu jest ta dziesiątka mieczy, tak? Koniec. Koniec tego rozdziału, tak? I jesteście właśnie w tej dziewiątce pentakli, która jest przepiękna, i jest ósemka pentakli. I paź, paź mieczy. Czyli wy jesteście, być może czegoś się tutaj dowiadujecie, tak? Po prostu dowiadujecie się czegoś o tej osobie, o sobie, yy, o tej osobie, o sobie, o sobie samym, o całej tej sytuacji. Zaczynacie widzieć jasno, co jest grane. I decydujecie się, stawiacie na siebie. Po prostu. Już y, nie jesteście mili, w sensie, wiecie, nie tak jakby nie przedkładacie dobra innych nad swoje. Bo często tak robimy i i tak jak może tutaj było z tą osobą, tak? Bo coś jeszcze, jakieś tam uczucie było do tej osoby, jeszcze coś tam było. Wiecie, to może być po prostu relacja w rodzinie, tak? Brat, siostra. Więc yy, takie więzi, one zawsze pozostaną. Nawet jak ktoś nas rani, to my zawsze to usprawiedliwiamy. I czasami latami wychodzimy z tego związku z taką osobą, tak? Bo to jest mój brat, bo to jest moja siostra. Ale to jest toksyczna osoba, tak? Gdyby to był ktoś obcy, to byśmy odcięli tę osobę po prostu, ale przez to, że właśnie jest jakaś więź, jakaś taka cienka nitka, która nas wiąże z tą osobą, jest to trudne. Trudno jest odciąć tę osobę i czujemy i cały czas Wiecie, i jak przy, prosi nas o pomoc, to pomagamy. Jak y, jakiekolwiek relacje mamy, to jesteśmy otwarci, bo cały czas mamy wiarę w tę osobę, tak? Więc tutaj jest koniec tego. Teraz stawiacie na siebie, na swoje uczucia. Koniec tego stresu. Wasze uczucia też są ważne. I to jest piękna wiadomość dla Was. Jeszcze jedna od liczb anielskich. Jaka jest rada? Przygotuj się na nową wiedzę. osiemset osiem może mieć znaczenie. Patrzcie, zero i zero. To jest też ta karta głupca, tak? Nowy początek, zupełnie nowy. Coś nowego zaczynacie. I to jest też ostrzeżenie. Czekajcie, ja spróbuję Wam to przetłumaczyć jak najszybciej. No tak, czyli tak jakby będziecie otrzymywać jakąś nową informację. Tak jakby ja czuję, że to jest na podstawie tego doświadczenia tutaj, być może z tą osobą, z tą sytuacją. Zacznijcie jasno widzieć sytuację, siebie w tej sytuacji i to jest właśnie ta nowa wiedza, którą zdobywacie, która będzie dla Was bardzo cenna na całe Wasze przyszłe życie. Być może na przyszły rok, tak? Więc mamy dobre zakończenie. Cieszę się bardzo. Życzę Wam wszystkiego dobrego w grudniu. Jeszcze się usłyszymy, bo będę robiła czytania tygodniowe, ale na razie wszystkiego dobrego. Niech się dzieje dla Was tylko dobre. Dziękuję, że jesteście ze mną. Do usłyszenia i pa pa!